Siemanko, moje gołąbki, tak szybko y, nagrywamy.
Cześć.
Dzisiaj malowaliśmy garderobę. Mamy generalnie wszystko pomalowane, więcej już nic nie dotykamy. Yy, co tu jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Słuchajcie, ogólnie kamery mamy. Mamy kamery, to są dla was kamery, dla jednego z was. Yy, poprosiłem tą firmę, co mi wysyła, żeby też przysłali dla was, także udało się. Yy, taką kamerę można wygrać w konkursie. Dokładnie ona wygląda tak. Ja jestem z niej mega zadowolony. Na baterię możecie wszędzie ją yy, jakby podłączyć sobie. Do tego jest solar panel. Ja to wyślę dla kogoś yy, po Polsce, nie za granicę, także jak będziecie na przykład ktoś z was wygra, kto mieszka za granicą, także podacie polski, tak, podacie po, polski adres i tam wyślę.
Ewentualnie może podać adres polski, no i wtedy.
Proszę, żebyście na przykład w komentarzu napisali, jaki mam ten konkurs zrobić, co brać pod uwagę, nie? Czyli na przykład, nie wiem, czy to ma być, nie wiem, jakiś może...
Może fajnym takim właśnie by było y, zdjęcie, jak ktoś się buduje, al, albo już mają wybudowane, albo mieszkania.
Ale no tak, ale, ale pokrzywdzasz ludzi, którzy nie są wybudowani.
Nie, nie, bo jeśli mają mieszkania, to również, i jeśli by im taka y, kamerka była potrzebna. Bo...
A jak ktoś, kochanie, nie chce pokazać, jak mieszka, bo wynajmuje i jest biednie?
Ale to tylko nam na Messengerze. Aha, no rozumiem.
No, no, no to także może, nie wiem, napiszcie w komentarzu, jaki konkurs mam zrobić, bo losowania nie mogę zrobić, ale konkurs mogę zrobić.
Nam na Messengerze chcieli.
Jest tak, że my musimy wybrać osobę, nie może to być przy losowaniu, także napiszcie, jaki konkurs można zrobić, my to zrobimy i po prostu każdy będzie miał równe szanse dostać taki świetny zestaw, nie? Także tą jedną kamerę i solar panel.
Na pewno, na pewno się przyda, no bo ja mówię, tutaj działają i wszystko hasa.
No. Tak to wygląda. I co jeszcze? No my malowaliśmy tą garderobę, także teraz będziemy wchodzić już na elewację z Magdą. To, co się będzie posuwać do przodu, to na pewno będzie to na zewnętrznej.
Dokładnie.
No i czekamy na stolarza, jak już mówiłem, nie? Po stolarzu od razu się wbijamy na hacjendę i mieszkamy.
Tak, y...
Stawiamy wannę w niedokończoną łazienkę, tam bidet, ten bidet ten, tego klopa założę i,
Klopat, ty to jesteś, wiesz co?
i, i generalnie i, i mieszkamy, nie?
Toaletę.
Mieszkamy i z tego miejsca nam będzie lepiej po prostu to wszystko jakby y, dokończać. O.
Ty na pewno mówiłeś, stolarz y, już dawno był gotowy, także jak się umówiłam z nim, do końca kwietnia miał zrobić. Jednak z naszych tutaj, a tak naprawdę z Emila, powodu, bo nie skończył mi tam domalowywać, więc musieliśmy przenieść stolarza na inny termin. I czekamy z niecierpliwością, bo ja już wiecie, to jest moja oaza. <laughs> Nie, no już się nie mogę doczekać.
Oaza spokoju.
Urodziny, w ogóle słuchajcie, urodziny miałam trzeciego maja.
Także w święto Konstytucji.
Wszystkiego najlepszego, kochanie, bo jeszcze ci chyba nie złożyłem życzeń.
No, złożyłeś, złożyłeś. E, imprezka się udała, mieliśmy tylko rodzinnie, bardzo bliziutko tutaj nasz, nasz, nasza rodzinka.
Ale kasiory dużo zgarnęłaś, co?
E, no i dostałam taki prezent, który mi tutaj do domku się przyda. Także super ekstra. E, posiedzieliśmy, pogrillowaliśmy. E, na toast to było śmieszne, bo wszyscy mieli polane, <laughs> oprócz mnie.
No kto by o tobie pamiętał, misiu, wiesz jak jest.
Nie, się śmieję. No się śmieję, no ja nie piłam, ja byłam kierowcą.
No.
<laughs> Ale ogólnie fajnie, pierwsze uro... No ty już kończysz. Pierwsze urodziny, akurat moja czterdziecha tutaj na nowym domku się trafiła. E, no, co następne? E, jeszcze czekamy na e, garderobę.
A nie pokazaliśmy tego. Podłogi.
A, nie pokazywaliśmy?
Nie, tylko powiedzieliśmy, że przyjeżdża i przyjechała.
A, panele, przy, panele przyjechały na górę i tak to one wyglądają.
Taki kolor
Mhm.
mamy. Najtańsze, jakie były w promocji, także udało nam się je drapnąć w, w komforcie.
No kilka było takich promocji, nie? Tylko że po prostu akurat ten kolor nam odpowiadał.
Tak, no ale te nam, te nam się podobało. No i co?
No i właśnie garderoba, Emil. Garderoba przyjdzie też, także naprawdę, żeby gdzieś móc te ciuchy wypakowywać. Do tego y, oczywiście tutaj musi być wiatrołapie jeszcze też szafa pod zabudowę. No i mam nadzieję, że to w miarę tak będzie ogarnięte, że wkrótce będziemy mogli się wprowadzić. Mimo tego, że jeszcze, tak jak Emil powiedział, łazienka nie będzie dokończona, ale y, damy radę. <laughs>
Tak, i ja chciałem od razu powiedzieć, żeby Magda powiedziała coś o pracy, dlaczego się zwolniła. No i... ale już ziomale podjechali.
To, to poczekaj, ja może tak szybciutko.
Bo, ma, no, bo Magda oczywiście co? Już idzie też do rozmowy do, o nową pracę.
Ja mam, ja mam now...
Ja wyłączam głośnik.
Dobrze, Emil wyłącza tutaj.
Ty tylko dopowiedz ładnie, co możesz.
Tak, dokładnie. Ja, tak, oczywiście ja nie będę tutaj wszystkiego mówić, ponieważ e, to nie o to chodzi. E, praca była naprawdę fajna. Szef i e, menedżerka rewelka, nie mogłabym się do niczego doczepić. E, niestety osoba, z którą pracowałam, e, a spędzałyśmy ze sobą osiem godzin, nie potrafiła mnie niczego nauczyć. E, albo nie chciała, nie wiem. osiem godzin zero komunikacji. Ja, y, ja na dalszą metę po prostu sobie nie wyobrażałam współpracy z taką osobą, no bo ponieważ bym się męczyła.
To na tyle. Więcej nie będę tutaj mówić. Szkoda, ale mówię, mam w poniedziałek kolejną rozmowę i mam nadzieję, że uda mi się znaleźć tą pracę i, i że ją dostanę. Jeśli nie, nie poddaję się, szukam dalej, mimo tego, że cały czas wysyłam bardzo znikomo, bardzo, bardzo mało dostaję informacji, odpowiedzi. Nie wiem, może trzeba więcej znajomości, może coś innego. Dobra, nieważne, Emil już poszedł, my uciekamy do domu się zrelaksować. Na swoim kanale jeszcze Wam też powiem, że ja już będę kończyć. Tutaj będę starała się być u Emila na kanale. Jeśli te osoby, które mają ochotę mnie tutaj słuchać, to gdzieś mnie znajdziecie tutaj zawsze u Emila. Ze względu na to, że też mam inne obowiązki, nie tylko, nie tylko będzie praca, ale też i syn jest tutaj i teraz właśnie też była komunia. Borys miał trzydziestego kwietnia, potem biały tydzień i tak wszystko, wszystko po kolei trzeba było.
Ziomki pojechali, zrzucili tylko sprzęt i się śpieszyli.
Dobrze. I trzeba było tak wszystko poogarniać, więc ja mówię, to nie tylko na, to, na mojej głowie jest właśnie to, że będę jeszcze tam nagrywać, więc ja nie będę. Będę tutaj więcej u Emila. I, i po prostu też dlatego, że byśmy pokazywali to wszystko to samo.
U szefa swojego.
Także dla mnie to też nie ma za bardzo sensu. Jeśli jakaś moja opinia lub moje spostrzeżenia, to ja będę tutaj na, na właśnie u Emila, u mojego męża na kanale. Tak to wygląda.
Tak, także spodziewajcie się gotowania na moim kanale. Gotowania w nowym domu. Zobaczycie teraz, opowiemy wam, jak się żyje w nowym domu, bo zaraz wchodzimy, koniec blokowisk. Yy, ogólnie wszystko elegancko, ładnie w tym bloku, tylko jedno zawsze mnie denerwowało. Wnoszenie i znoszenie czegokolwiek. Jeśli chodzi o zakupy, te siatki, przecież ja ledwo co wchodziłem z tymi zakupami.
No to...
To jest naprawdę, będzie na pewno duży plus, nie?
A także teraz na swoim kanale będzie dla każdego coś fajnego. <laughs> Kto nie będzie chciał oglądać Emila, to troszeczkę może mnie posłuchać, a jeśli ktoś mnie nie chce słuchać, to po prostu mnie przewinie.
I słuchajcie, nie, bo jeszcze mam takie ten, jak wiecie, budowlanka pomału się kończy, hura, wszyscy się cieszymy, nie? No bo co tu zostało? Trochę ogrodu, trochę łazienki, taśm, taśmociąg generalnie.
O Jezu, ogród! Uh!
Także wprowadzam nowy koncept nagrywania, tak jak mówiłem, musi się coś dziać. Później będzie rozwinięta siłka, jak ona wleci, także yy, może jakiś paker przyjdzie i będziemy pokazywać, jak się nawala na siłce, ale oprócz tego, słuchajcie, To, co ja chciałem zrobić, bo dużo ludzi tutaj przychodzi, żeby o czymś opowiedzieć, dużo ludzi chce się na przykład też dostać, żeby się wypromować, żeby yy, po prostu może coś zareklamować, także yy, otwieram typowo od dzisiaj, nie ma problemu, znajdziecie mnie na Facebooku yy, Emil Białas Bydgoszcz, tak mnie wpiszecie tam w Messengera, jak yy, wbijecie właśnie to, to do mnie każda, do, każda wiadomość dojdzie, ja odpisuję na każdą. I słuchajcie, zapraszam do mnie do domu, yy, usiądziemy i po prostu będziemy przeprowadzać rozmowy, na przykład tam, co macie do powiedzenia, ciekawe tematy, tylko musicie się liczyć z jednym, że nie ma tutaj żadnej ustawki, yy, praktycznie od samego progu od, odpalam kamerę i lecimy na grubasa, lecimy na spontanie, także zobaczycie, jak się to wszystko dzieje w moim życiu, bo tak naprawdę wy przychodzicie, my się nie znamy, wy mnie znacie, mniej więcej wiecie, czego oczekiwać. Ja was nie wiem, nie wiem kim jesteście, skąd pochodzicie, także nie zdziwcie się, jeżeli przyjdziecie typowo po, na umówiony na przykład termin, że będziemy nagrywać, to już lecimy na spontanie, nie?
Nie znasz.
Czyli, czyli polecimy na grubasa i taka wrzutka.
Co, co ty wymyśliłeś nowego?
Jak ktoś chce o czymś opowiedzieć, nieważne o czym, czy się zareklamować, czy opowiedzieć o czymś, może jakieś systemy kredytowe, może ktoś ma jakieś problemy, albo o swoim szczęściu, albo o samochód przyjechać, pokazać, cokolwiek. Wbijajcie do mnie na hacjendę, pokażemy to światu i zaczynamy taki projekcik. Także zobaczymy, zobaczymy, czy ktoś odważny jest. A i jeszcze chciałem od razu powiedzieć yy, o kurpiankach. Kurpianka na pustyni, tak, dokładnie.
Ania.
Magda mi tu podpowiada, to jest, jak pamiętacie, robiłem, promowałem youtuberów i powiem wam szczerze, że mimo ona nie, mimo to, że ona nie wygrała, twardo idzie, jak się sobie wbijam jej filmiki, to powiem wam, że dziewczyna leci na grubasa, na spontanie, bo pamiętam jej pierwsze filmy, rozwinęła się, także słuchajcie, tutaj gdzieś podlinkuję wam ją. Kliknijcie jak możecie, jak wam to nie przeszkadza i po prostu napiszcie jakiś fajny komentarz do niej, ale przede wszystkim ją zasubskrybujcie. Brakuje jej ledwo parę subskrypcji do tysiąca, żeby sobie włączyła monetyzację, czy jak to tam się nazywa. Dajmy jej tą szansę, kochani, słuchajcie, w nas siła. No i zróbmy to.
Pokazuje, Ania pokazuje bardzo fajne miejsca, bo znajduje się w Katarze, mieszka tam i naprawdę y, można zwiedzać razem z nią, oglądając jej y, vloga.
Dokładnie. Pierwszy krok, zróbmy coś dobrego i zasubskrybujmy ten kanał. Także to na tyle. Słuchajcie, nie zapomnijcie o tych kamerkach.
No oczywiście Ania też nas ogląda, także pozdrawiamy.
Jedna osoba, pozdrawiamy, jedna osoba, słuchajcie, wygrywa W jakimś konkursie, który ustalicie, co ma być w tym konkursie. I chciałem pozdrowić, pozdrowić od razu z tego miejsca Wojtasa, który był, pomógł mi tu robić kafelki. Mega gościu. Bo dlaczego tak wspominam? Bo ostatnio mi napisał, słuchajcie, Emil, jeszcze nikt mnie nie zna, a już się dorobiłem hejterów tak jak ty. Pomogłem ci, już mam swoich hej- hejterów, nie? No widzicie, tacy jesteśmy czasami.
No nie, nie wierzę.
Dobra, to na tyle, cześć, trzymajcie się.
Pozdrawiamy.
Hej.
Pa!